Zakończyły się wybory samorządowe na radnych do rad sejmików, rad powiatów i rad gmin. Mieszkańcy Sępólna Krajeńskiego poznali też swoich radnych, swoich samorządowców. Komitet Przymierze Społeczne dla Krajny dzięki Państwa poparciu uzyskał 10 mandatów wśród 15-osobowej Rady Miejskiej. Za nami też pierwsza tura wyborów na burmistrza Sępólna Krajeńskiego, w której dzięki Państwa poparciu uzyskałem 48% głosów poparcia z wszystkich oddanych głosów. Bardzo dziękuję za te oddane głosy. Przed nami druga tura wyborów samorządowych. 21 kwietnia wszyscy bez wyjątku, starsi, młodsi, przyjaciele, znajomi, całe rodziny, spotkajmy się w lokalach wyborczych, oddajmy swój głos i wybierzmy wiedzę i doświadczenie.